Jakie najdziwniejsze hobby twoje dziecko uznało za sens swojego życia? Mój syn, Tomek, od zawsze chodził własnymi ścieżkami. Kiedy skończył dziesięć lat, pewnego ranka wszedł do kuchni ze śmiertelnie poważną miną i oznajmił, że już wie, co będzie robił w życiu. Przygotowałem się na najgorsze, a on wypalił, że zostanie profesjonalnym zbieraczem patyków. Parsknąłem śmiechem, myśląc, że to żart. Wtedy dodał, że nie będą to byle jakie patyki, tylko patyki litery. Wyjaśnił mi, jakby to była najoczywistsza rzecz na świecie, że zamierza znaleźć patyki przypominające wszystkie dwadzieścia sześć liter alfabetu. Po tej deklaracji zniknął na kilka godzin w lasku za naszym domem. Wrócił z naręczem powykręcanych gałązek, uniósł jedną i stwierdził, że to jest R. Wyglądała raczej jak L po przejściach, tylko patrzyłem, jak maszeruje do garażu, gdzie rozpoczęła się jego wielka kolekcja. Posortował znaleziska w rzędy, a każdy patyk okleił taśmą i podpisał markerem. Dla mnie większość wyglądała jak zwykłe drewno, ale on widział w nich cały alfabet. Powiedziałem żonie, że to pewnie tylko taka faza, a ona kazała mi przestać go oceniać. Miała rację. Każdego dnia po szkole Tomek znikał w lesie i wracał z nowymi zdobyczami. Garaż zaczął pachnieć jak puszcza, a wkrótce pojawiły się w nim pojemniki posegregowane według, jak to nazwał, kroju pisma. Sprawa nabrała rumieńców na wywiadówce. Nauczycielka wzięła mnie na bok i nieśmiało wyznała, że Tomek handluje patykami w zamian za drugie śniadanie. Najwyraźniej przekonał pół klasy, że jego zbiory mają magiczne moce. Patyk w kształcie T miał pomagać w testach, a S gwarantowało sukcesy w piłce nożnej. Dzieciaki oddawały mu chipsy, ciastka i soki za kawałek kory. Miał nawet notesik, w którym notował wartość poszczególnych okazów. Próbowałem z nim rozmawiać i nakierować go na jakieś normalne hobby, jak sport czy gry komputerowe. Spojrzał mi wtedy prosto w oczy i powiedział, że nic nie rozumiem, ale te patyki jeszcze uczynią nas bogatymi. Zamurowało mnie, ale w głębi duszy podziwiałem jego determinację. Kilka tygodni później siedzieliśmy w parku. Tomek przy fontannie starannie układał swoje patyki na ławce niczym kurator przygotowujący wystawę. Stałem z boku, udając, że go nie znam, gdy podeszła do niego jakaś kobieta. Przedstawiła się jako właścicielka lokalnej galerii sztuki i zapytała o jego pracę. Oczy Tomka rozbłysły. Wygłosił jej cały wykład o koncepcji organicznej typografii i energii, jaką posiada każda litera. Kobieta wyglądała na autentycznie zafascynowaną. Tydzień później zadzwoniła z propozycją, by Tomek wystawił swoją małą instalację na nadchodzącym wernisażu. Myślałem, że to żart, ale on potraktował sprawę śmiertelnie poważnie. Cały tydzień czyścił patyki, a nawet polerował je oliwą z oliwek i kaligrafował nowe etykiety. Na otwarciu w modnej galerii w centrum miasta spodziewałem się kilku grzecznych komplementów i powrotu do domu. Tymczasem sprzedało się wszystko. Każdy jeden patyk. Ktoś zapłacił tysiąc złotych za patyk w kształcie litery X, który, jestem o tym w dziewięćdziesięciu procentach przekonany, pochodził z rynsztoka. Mój jedenastoletni syn zarobił tamtego wieczoru prawie dziesięć tysięcy złotych. Miesiąc później galeria poprosiła o kolejną partię towaru, a lokalny dziennikarz napisał artykuł o minimalistycznej ekosztuce, która rzuca wyzwanie naszej relacji z językiem. Dziś Tomek ma szesnaście lat i z garażu, który nazywa swoim studiem, prowadzi prosperujący biznes artystyczny. Piszą o nim w magazynach o designie, ma swoją stronę internetową, skrytkę pocztową, a uniwersytety już dopytują o niego w sprawie stypendiów.